Akcja ratunkowa. Nadzy uciekali przed jeleniem. Australia. Dwóch nagich mężczyzn uciekało przed jeleniem. Ratował ich śmigłowiec. Dwóch Australijczyków opalało się nago na plaży pod Sydney. W pewnym momencie wystraszył ich jeleń. Uciekli do lasu, gdzie się zgubili. Ratował ich policyjny śmigłowiec. Na koniec zostali ukarani grzywną za złamanie obostrzeń covidowych. O sprawie poinformowała policja Nowej Południowej Walii podczas konferencji prasowej. Mężczyźni zostali określeni przez komisarza policji Micka Fullera mianem idiotów. 30 i 49 latek opalali się nago nad jeziorem w Parku Narodowym 40 km na południe od Sydney. W pewnym momencie podszedł do nich jeleń. Mężczyźni w panice uciekli do lasu, gdzie się rozdzielili i zgubili. Na pomoc wysłano ekipę ratunkową, w tym śmigłowiec. Mężczyźni zostali przewiezieni na komisariat policji i otrzymali mandaty po $1000 za złamanie restrykcji covidowych. Obecnie w rejonie Sydney obowiązuje lockdown z powodu rozprzestrzeniania się wariantu Delta koronawirusa. Powinni się wstydzić, ocenił komisarz Fuller, zarzucając im angażowanie policyjnych zasobów w trakcie kryzysu zdrowotnego. Trudno tworzyć prawo dla idiotów, dodał. Konferencja Fullera została przerwana przez mężczyznę twierdzącego, że jest stwórcą Ziemi.